Witam Was serdecznie i zapraszam Was na guacamole, czy guacamole. Różnie ludzie mówią, ja mówię guacamole, pewnie źle, ale trudno. I potrzebujemy do tego fajnego słoika z dużą dziurką, czyli już klasyka u mnie, po prostu zawsze duży słoik jest nam potrzebny. Ja lubię mieć zblendowane awokado dosyć dobrze, ale z takimi małymi kawałkami jeszcze niezblendowanego awokado, więc tak trzy czwarte awokado wrzucę tutaj do słoika i zblenduję naprawdę na gładką papkę, a jedną czwartą zostawię i pokroję w taką grubszą kosteczkę. Awokado wstępnie zblendowałam. Teraz na chwilę wyjmę końcówkę blendera, ale jeszcze jej absolutnie nie myjemy, nic z nią nie robimy. Tutaj dorzucimy wszystkie przyprawy i zblendujemy to jeszcze raz. Czyli dodaję sok z połowy limonki, do tego tak z pół łyżeczki świeżo mielonego pieprzu i też tak z jedną trzecią pół łyżeczki soli, w zależności od tego, jak bardzo słone jedzenie lubicie. I teraz blenduję to jeszcze raz. Awokado mam już zblendowane z cytryną na naprawdę gładziutką, puszystą masę. Widzicie, jak to ładnie wygląda. I teraz dodam tutaj następujące składniki. Dodam tu pół szalotki lub jakiejkolwiek cebuli. Tak naprawdę chciałam mieć cebulę czerwoną, ale no nie, nie znalazłam jej w takim pojedynczym opakowaniu. Trzeba było od razu kupić kilogram, więc kupiłam pojedynczą szalotkę. I pół albo takie niecałe pół, bo ta jest dosyć duża, takiej szalotki. Po prostu dajcie tyle cebuli, ile uważacie za rozsądne, żeby tutaj nie przesadzić. Ja mam dziwną technikę krojenia cebuli, wiem o tym, ale taką już mam. Najpierw sobie kroję takie półksiężyce, a potem je będę dziabać na drobniej. Myślę, że to jest ilość w sam raz, czyli widzicie, tak naprawdę jedna czwarta tej cebuli mi tu zeszła. I teraz ją sobie podziabię na takie drobniutkie kawałeczki. Ja lubię dodać dla koloru jeszcze czerwoną paprykę, też dosyć drobno pokrojoną i zaraz to zrobię. Widzicie, mam tutaj taką malutką paprykę, więc całą myślę, że ją tutaj skroję i będzie to fajnie wyglądało. Wrzucam do środka szalotkę. Awokado pokrojone w kostkę dodam na końcu, ponieważ nie chcę, żeby ono w czasie mieszania się rozwaliło, bo to awokado jest dojrzałe, oczywiście musimy mieć dojrzałe awokado do tego przepisu i nie chcę, żeby ono się rozbebłało, chcę, żeby faktycznie jakieś tam kawałki tego awokado nam zostały w tym naszym guacamole. Także kroję to w drobniutką kosteczkę i zaraz zobaczycie, co dalej. Teraz to wszystko bez dodanego awokado pokrojonego w kostkę mieszam w słoiczku.
To jest bardzo higieniczna metoda pracy, nie brudzicie zbyt wielu misek, także jest ekstra. I teraz kroję pozostałą część awokado w grubszą kostkę, jak już powiedziałam. Z braku łyżki będę robiła taki bałagan. I dorzucę to na samym końcu. I nasze guacamole jest już kompletnie gotowe, także nic więcej nie trzeba tu robić. Trzeba spróbować i stwierdzić, czy nam smakuje. Jak nie, to, to dodać odpowiednich przypraw, których nam tutaj brakuje. I to wszystko. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał i że go wykorzystacie w swoich kulinarnych przygodach. Zachęcam Was też do kciukowania, do oglądania innych filmików i do zobaczenia następnym razem. Tak wygląda produkt końcowy. Pa, pa!